Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można?
Krew z rozmazem. Proszę, niech pan usiądzie.
Proszę, proszę, niech pani odbierze, ja się nie spieszę.
Dziękuję. To z domu, syn został sam. Halo, Maciek, co się stało? Dzwoniłam do ciebie i nie odbierasz. Ach, odkurzałeś, synku? No dobrze, dobrze. A wyjąłeś y, wtyczkę z kontaktu? Aha. A niczego nie potrzebujesz? Dobrze, przepraszam bardzo, muszę kończyć, bo mam pacjenta. Pa.